Cześć, więc pokażę, jak nakładam szkło z uzupełnieniem za pomocą kleju, tak by można było, tak żeby to szkło się w ogóle nie odznaczało. Więc w pierwszym rzędzie nakładamy szkło. Dobra. Robimy to na Samsungu A40. Tu się fajnie widać, jak się dokleja. I właśnie chodzi o to, że po doklejeniu wszędzie dookoła są takie pasy. I teraz je zniwelujemy. Dobra. Szkiełko wyczyszczone, przygotowane. Teraz wpuszczamy klej. Ja go wpuszczam wzdłuż krawędzi, gdzie odstaje. O, możliwe, że się kończy ten. A, jeszcze jest. Dobra. Dla porównania krawędź, która ma wpuszczony klej, jeszcze widać troszkę powietrze, i krawędź druga, gdzie powietrze jest jeszcze całe, ale tam też się zaraz dobierzemy. Ok. Tak samo dół i tak samo góra. Wszystkie krawędzie, gdzie jest widoczne powietrze, wpuszczamy tam klej. I teraz chwila zabawy, bo zostały jeszcze paseczki takie widoczne, ale to jest dosyć łatwe do zniwelowania, bo wystarczy tylko troszkę poprzyciągać i zassać tak jakby ten klej tam do wewnątrz. Dobra. I tak w każdym miejscu, gdzie zostało powietrze. Dobra, szkło jest założone, uzupełnione klejem. Dla porównania pokażę drugi taki sam telefon, w którym nie ma uzupełnienia klejem. Wygląda tak. Tak wyglądają brzegi, gdzie widać powietrze w nich, pod nimi. Z drugiej strony, na dole, na górze. A tak wygląda taki sam Samsung z uzupełnieniem za pomocą kleju. I teraz co? 2 minuty do 3 w ultrafiolecie i wyczyścić, oddać i to wszystko. Także co do klejenia szkła to jest to tyle. I dzięki i cześć.